Bez długiej lufy.
Kurwa, no dwa tołki i leżymy.
A coś do nas celowało, ale...
O kurwa! O kurwa! Abrams za nami! Wracaj na south, wracaj na south. Tu wyjedź, prawo, w prawo, w prawo. Kurwa, Abramsa w celowniku zobaczyłem, jak do nas celuje, nie?
Gdzie jest?
Tu w prawo obieć.
Gdzie jest? Zamarkuj mi go mniej więcej.
Nie mogę zamarkować, zajęty jestem. Dostał. Nie trafił. Wyjedź, jedź do przodu.
Na tą prawą stronę wyjechać, czy...
Tak, tak na prawo jakby między górkami przejedź. Nie widzę go. Jedź bardziej na 100, 203, na 203. Gdzieś zjechał, nie widzę go. Ale wyrwał na pewno raz. To dosyć konkretnie.
Jedziemy już z tołkami.
O kurwa, ale mi serce bije. Ja pierdolę, on już... My dupą do niego i ja go... O, jest, jest, jest.
Jest!
Markuj tym swoim, tym swoim.
Dostał idealnie. Jest na obserwie. Jedź za nim, jedź
Okej.
Nie trafił.
za nim. Dostał dwa razy, nie trafił nas ani razu i gonimy go.
Nie trafił.
Nie, przejdź trochę bardziej lewą stroną od Marka, wiesz, żebyśmy nie musieli ten zjeżdżać.
Dobra. Za tu za górkę ja teraz pojadę.
A.
Trochę z zaskoczenia go weźmiemy.
Ja gotowy do strzału.
Tu pomiędzy górkami wyjadę teraz w prawo. Wyjeżdżam.
Kurwa, gdzie on jest? A, jest. Dostał. Skręć w prawo.
Nic nie zrobił.
Przeszło?
Nic.
Coś po czołgu?
Enemy tank destroyed. To była jedna z lepiej zagranych pojedynków pancernych, jak chyba widziałem.
Fajnie.
Myśmy go po prostu outplayed, naprawdę. Widzę go. Jedź, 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 jedź. Tu jedź za nim w prawo. Tu na Marka pojechał.
Dobra.
Tu w prawo teraz. Do hangaru chyba wjechał.
Za?
Za hangar, tak. Za.
Jest czołg!
Z prawej strony chyba będzie wyjeżdżał.
A, z prawej, jedź z prawej.
Jest.
No siemano kolano. Nie zajebiesz nas.
Haha. Hahaha.
Dostaliśmy?
Nie. Nic, nic.
No jasne. Dobra, leżeć psie. Bradley destroyed. Teraz na reterkę.
Zajebiście.
Jedzie czołg numer 2.
Nie to.
No brzmi prawie jak panzer Lidno.